Przewlekłe, nieuleczalne choroby, które wynikają z tego, co mamy tutaj. Nie wiem, czy znacie nazwę pod tytułem Bostońska Siódemka. Franz Alexander kiedyś dał podłoże siedmiu chorobom, które wynikają stricte z naszej psychiki. Choroba wrzodowa, nadciśnienie, astma oskrzelowa, reumatoidalne zapalenie stawów, nadczynność tarczycy, wrzodziejące zapalenie jelita oraz atopowe zapalenie skóry. To te siedem chorób, które już dawno udowodniono, że powstają na podłożu psychosomatycznym. Najczęściej wynika to z tego, że powstaje pewien impuls reakcji w środowisku, na które zareagować nie możemy tak jak chcemy, bo społeczne zasady nam na to nie pozwalają. Czyli powstaje impuls na walcz albo uciekaj, natomiast nie możemy ani walczyć, ani uciekać. Na przykład w sytuacji, kiedy w dzieciństwie to mama zabraniała nam pewne rzeczy lub łamała nasze prawo do bycia, prawo wyboru, prawo na życie tak naprawdę. I to wszystko utyka w ciele. Co można z tym zrobić, co trzeba z tym robić? Przede wszystkim należy wejść w podświadomość i zrobić tam porządek, dlatego że nasz mózg, nasza podświadomość pamięta wszystko. Niestety nie jest ona jak żołądek, który może oddać to, co mu nie pasuje. Wszystko, co przeżyliśmy, to wszystko zostaje w podświadomości. Z poziomu świadomego psychologia behawioralna nigdy w życiu tego nie wyczyści. Natomiast z poziomu podświadomości jesteśmy w stanie wyleczyć wszystko tak naprawdę w pięć do dziesięciu minut na miejscu, a później ciało dochodzi do siebie w okolicy od jednego dnia do trzech tygodni. Wszelkiego rodzaju stany zapalne, na przykład przewlekły stan zapalny w pęcherzu, również pięknie reaguje na pracę z podświadomością. Jeżeli macie jakieś problemy zdrowotne lub coś Wam gdzieś zalega i chcecie zrobić z tym porządek, zapraszam Was na konsultację. Ona do niczego nie zobowiązuje, natomiast przyjrzyjmy się z Wami w cztery oczy na wideo, co się u Was dzieje i powiem Wam, co można z tym zrobić. Do zobaczenia.